Czy można być wierzącym i praktykującym, a równocześnie nie kochać Boga, nie kochać Jezusa? Otóż można. Mówi o tym dzisiejsza Ewangelia. Jezus daje nam takie bardzo trudne zdanie: kto mnie nie miłuje, ten nie zachowuje moich słów. Jeśli Bóg chciałby sprawdzić, jak bardzo Go kochamy, to nie sprawdzałby tylko ilości naszych modlitw, ilości mszy świętych, w których uczestniczyliśmy. To jest jak najbardziej ważne, ale Jezusowi przede wszystkim zależy na tym, by każdy nasz krok, każda nasza minuta spędzona na tym świecie świadczyła o tym, że Go kochamy. To znaczy, jeśli będziemy słuchać Jego słowa, jeśli będziemy to słowo wprowadzać w życie, to nasze życie stanie się prawdziwie w stu procentach chrześcijańskie.